Pozostały nam cztery znakomite mecze na turnieju w Starej Zagorze w Bułgarii oczywiście. Czwarty z 4 dni już się chwilę temu rozpoczął, a teraz zobaczymy, kto odpadnie, a kto przejdzie dalej. Ale już obaj zawodnicy na pewno, znaczy no z jednej strony ciśnieni, ale z drugiej też zadowoleni, zwłaszcza ten zawodnik ShoWTimE, Tobias Sieber, zawodnik teamu Sentinels, dostał się na Mistrzostwa Świata, pokonując w poprzedniej rundzie Reynora, zawodnika teamu Basilisk. No i z tej samej drużyny oczywiście jest ten, którego haczerkę właśnie oglądamy, Jona Serrala, znakomity Finlandczyk, dwukrotny mistrz świata, no po prostu klasa. Wygrał najwięcej do tej pory na StarCrafcie, masa turniejów, masa osiągnięć. No i w tym turnieju oczywiście, jak pamiętamy, też pokonał Showtime'a 2-0. Bardzo mocny gracz. Pylon to jest pierwsza mapa tego pojedynku, nadal tylko best of three, ale za to już kolejne pojedynki to będzie oczywiście format troszeczkę dłuższy, bo w finale górnej drabinki best of five, potem w dolnej znowu best of five i wielki finał to będzie best of seven. Była szansa na dogrywkę między Showtime'em i Lambo, no ale Lambo przegrał na Serrala, ShoWTimE wygrał z Raynorem i wtedy już wszystko okazało się jasne. Przed chwilą ShoWTimE oczywiście mógł okazać swoją dziką radość, dostając się na Mistrzostwa Świata. Lambo jeszcze będzie mieć też swoją ostatnią, ostateczną szansę. Będzie dalej próbował. Dobra. No oczywiście każdy chce wygrać ten turniej w Starej Zagorze. Szansa na pokonanie Klema w finale, o ile Klem będzie w tym finale, no nie jest za wielka, ale każdy chce spróbować, każdy chce dać szansę. Myślę, że największe szanse na papierze przynajmniej ma oczywiście Klem i Serral na wygranie całości turnieju. Ale Serral poległ na Zauna i Koreańczyk jest takim rodzynkiem jeszcze, trzeba przyznać. Koreańczyków nie było dużo, jedynie dwóch. Riang już, jak pamiętamy, odpadł, ale Zaun pozostaje. Jestem ciekaw, czy będzie w stanie zatrzymać Klema, bo naprawdę dobrze Zaun klika, dobrze gra. Pokonanie Serrala to jest coś. Nie możemy tak do końca ocenić dzisiejszej formy Serrala na podstawie meczu z Lambo. Raz, że to ZVZ, dwa, że to było bardzo szybkie ZVZ.
No i było no po prostu jednostronne, także nie wiadomo, jak tam dyspozycja Fina tak do końca, do końca. ShoWTimE bardzo często lubi wskakiwać adeptkami. Trochę to przypomina w sumie manewry Krystianera, który też lubił nierzadko tak właśnie wrzucać swoje adeptki tak na siłę, nawet czasem z automatu do przeciwnika. ShoWTimE też to właśnie często robi, kiedy grają Global Quali. Za jakieś 2 tygodnie, jak dobrze liczę. To już będzie najostateczniejsza szansa dla ośmiu zawodników zagra w tych Global Quali, no i tam 4 się dostanie na EWC. Ale nie awansują tak daleko jak chociażby ShoWTimE dopiero co tam awansował, bo czy Serral, tylko do takiej jeszcze odrobinę wcześniejszej fazy. Training test, ulepszenie do Zerglingów do +1 oczywiście też zagrane. I mamy Forge'a, Twilight, wiadomo, takie rzeczy. Ciekawie zobaczyć Serrala, który właśnie zupełnie pomija technologię, no, Roachy. On akurat zawsze był takim stabilnym, pewnym zawodnikiem, który właśnie bazował często na karakanach w początkowym etapie gry. A tutaj brawo ShoWTimE, świetna zagrywka, udało się złapać królową. Chyba nawet zaskoczony Serral, że tak się właśnie na niego te dwie Oracle rzuciły.
No tutaj musi bardzo uważać ShoWTimE, bo nawet strata jednej Oracle czasami może być czymś, co zakończy spotkanie. Ciekawa dynamika, że Serral tak naprawdę allinuje prawie jak Dark przed laty na 50 paru dronach, taki Mass Ling Bane. Mega ciekawe posunięcie, teraz to doszło do mnie, jak zobaczyłem, jak mało dronek ma Serral. No i oczywiście jak tutaj morfuje i atakuje, bardzo ciekawe posunięcie. Jak na Fina, też być może zgrane, skoordynowane z tym, że Oracle są po drugiej stronie mapy, a przynajmniej jedna z nich jest, a druga oczywiście się uwija ekspresowo, ale myślę, że Nexus, wow, o wow, o wow, okej, to było niesamowite na swój <laughs> sposób. Serral tak mam wrażenie, że nigdy nie zagrał, to mi się kojarzy tylko i wyłącznie z Darkiem, który już swoją drogą poszedł do wojska jakieś tam, no powiedzmy około chyba miesiąc temu, jak mnie pamięć nie myli. No w każdym razie bardzo nietypowe zagranie, taki Mass Ling Bane na Oracle, co to ma być, pytanie się Nerdcio pisze na czacie. No i Artur, takie rzeczy, no to musisz być Serralem jeszcze, żeby to zadziałało. Ale ciekawe, bardzo ciekawe. Może Serral zauważył coś takiego, że na przykład ShoWTimE bardzo agresywnie gra swymi Oracle, nie zostawia ich w bazie, nie gra asekuracyjnie jakoś tam, że w razie czego mają pomóc, tylko wylatuje, marnuje, znaczy marnuje, zużywa ich energię, no i się pojawia może luka do takiego Ling Bane wjazdu, co jest bardzo ryzykownym generalnie pomysłem, ale jak działa, to działa. No to lecimy, druga mapka, Maganata, w górnym lewym Serral, w dolnym prawym ShoWTimE, let's go. Bardzo ciekawie, <clears throat> a że takie rzeczy też potrafi Serral zrobić. Odważnie. Tak jest, Serral uznał, że nie będzie walić głową w mur, jak można wejść przez furtkę. Terwire, buongiorno, witamy wszystkich. No i na razie na pewno lekko się wyróżnia to, że ShoWTimE nie wysyła żadnego zwiadu. Pełna ekonomia tego zawodnika od początku.
Dobra, Cybercore zagrany. No i dopiero teraz po Cybernetics Core wysyła zwiadowcę ShoWTimE. Kiedyś swoją drogą na Serrala mówili Night King, tak mi się teraz skojarzyło z nim, jak on ma tę <laughs> niebieską poświatę w swojej budce. Idzie jak Night King po prostu pewnie po wygranką. No i teraz zapadnie decyzja. No, zagrania Oracle także bez zaskoczeń. Czasami oczywiście Phoenix, czasami Void Ray, ale najczęściej jest to Oracle. Na tym turnieju już pamiętajmy, że ShoWTimE właśnie na Reynora, zresztą dzisiaj, zagrał też build order z dwiema Oracle oraz jednym Phoenixem. Phoenix służy do tego, żeby oczywiście zatrzymać zwiad Zerga, ale też często potem za tym są jakieś właśnie zeloty na szarży albo inne zaklęcia. Na tej mapie chyba bym nie polecał takich gwałtownych ataków ShoWTime'a, no ale z innej strony może trzeba. Może właśnie Adept Push. Tylko że na Fina to nie działa za dobrze. Kapitan Sterling Archer, mega dziękuję, pozdrawiam serdecznie, dzięki za subka, pozdrawiam.
Raz jeszcze Serral decyduje się podobnie jak na poprzedniej mapie na zagranie +1 do lingów. Tutaj no w zasadzie jak zawsze perfekcyjny zwiad Serrala. Wcześniej widział, jakie jednostki ze Stargate'a są budowane, teraz widzi pozostałe rzeczy. Chociaż chyba nie widział Twilight Council, no ale po timingu gatewayów, po tym, że chyba widział tego Forge'a w drugiej bazie Protossa, może już wywnioskować, no dobra, nie ma co się stresować, może zrobić drony, a może jakaś powtórka z zagrania takiego ataku właśnie z udziałem Zerglingów i Bane'ów, kto wie. Ale jednak jest Roach Warren, więc troszeczkę jednak zmienia pomysł na tę mapę. I lecimy ze standardem właśnie z racji pewnie tego, że mapa jest duża, to nikt się nie będzie przesadnie spieszyć. Kilka pułapek. Pułapki są oczywiście teraz absolutnie kluczowe, no bo gdy nie ma jeszcze blinka, to łatwo można zostać złapanym. No niepocieszony Serral tą sytuacją. <laughs> Była taka drobna mikroekspresja oczywiście na jego twarzy. Bo chyba już wie, że będzie ciężko ocalić. Chociaż może da się ocalić te hacze. Nie, no dobra, przesadzam. <clears throat> Spokojnie obroni te hacze. 40 zerglingów do pomocy. Bardzo ciekawa jest ta kombinacja z Serralą. On tylko wyczekał, aż Oracle zostaną aktywowane. I oczywiście odbiega zerglingami. Jeszcze, no w sumie warto zaczekać na +1 do ataku. No i Spire. Fajny wybór. Doskonale. Łapie wszystko, przechwytuje. Tak, to jest ładna rzecz dla Serrala. Przepędził przeciwnika, no ale zwróćmy uwagę na to, że on ma tylko 59 dronek i można by mówić, no w sumie lingi niby niedużo kosztują, ale słaba ekonomia trochę. Najgorzej dla niego, gdyby teraz stracił szybko wiele z zerglingów.
Mutaliski nie okazały się chyba <clears throat> takim wielkim zaskoczeniem. Szanuję, że je wybrał, ale najfajniejsze jest chyba to, że po prostu kontynuuje budowę mutalisków. Widzieliśmy sporo takich gier, gdzie mas mutalisk pokonywał Protossa. To, że będą to masmuty, też widać po tym, że jest aż 10 ekstraktorów zajętych przez Serrala. Oczywiście można zmienić plan na grę, można ewoluować, ale tutaj tej ewolucji za prędko nie zobaczymy. No i co zrobi Serral? Powinien oczywiście latać mutaliskami po bazach Protossa, coś tam niszczyć w miarę możliwości, ale no ciężko jakieś właśnie sensowne otwarcie. To robił drony. Kolejna hacza, jeszcze nawet szósta będzie stawiana w górnym prawym rogu. Potężne zagranie. No, to jest silne, to jest bardzo silne zagranie, dlatego że wystarczy moim zdaniem raz mutaliskami zrobić jakieś większe, istotniejsze obrażenia. Jeden istotniejszy błąd Protossa i w zasadzie muty potem już są, mam wrażenie, nie do zatrzymania. Już się nawarstwiają bardzo szybko problemy Protossa. Na razie ten błąd oczywiście nie został popełniony, chociaż czwarta baza ShoWTime'a jest atakowana przez Zerglingi i parę mutalisków. Może można było się dobrać do probek, ale lękał się Serral. A nie było czego, nie było tutaj jeszcze Storma. Leci kontratak. Niesamowite, ale Serral nie zauważył tego urpizma. On ma wizję. Wow, Serral czegoś nie zauważył. Szok. Ale widać, że jest pomimo tego drobnego niedociągnięcia i tak szybki, i tak tutaj sobie zaraz mutaliskami powróci. Ciekawe, czy zeloty zostaną przyzwane. O, jest ofensywa, dzieje się, dzieje się. Jeszcze jednego Feniksa spróbuję złapać, to się udało. Są też stalkery do pomocy. Pełny limit Serrala. Łatwo jest potracić Feniksy właśnie. A jak widać, że nawet już ze stalkerami zaczyna się walka. Mega mocna zagrywka. Tak naprawdę jeden błąd ShoWTime'a i będzie po wszystkim, ale jeżeli zrobi 200 na 200, więcej archonów, jakoś dobrze się porozdziela, no to z kolei szanse Protossa będą niemałe. Serral dalej poszukuje błędów. No tutaj spokojnie, przy tylu mutaliskach można walczyć. Archon nie może się dopchać do mutali. Feniksy padają. Dobra wymiana dla Serrala. Jeszcze jeden atak na godzinę 6 przygotował zawodnik teamu Basilisk. Fleet Beacon będzie też dość późno. No i to może być spory błąd. Nie zrobienie więcej Feniksów z zasięgiem. No i jeszcze ta kontrola mutali Serrala zawsze była bardzo dobra, ale teraz nie znalazł jeszcze takiego decydującego otwarcia. Jeszcze uważam, że ShoWTime ma jakieś szanse.
Pięknie, Protoss, mięknie. Żarówa zgaszona. Jeszcze jest atak na godzinę 6. Nie najgorszy u nich tego Storma według mnie. To minimalnie coś objął, ale bez przesady. A i tutaj była pułapka. Myślałem, że wbiegnie i rozwali troszeczkę probek jeszcze na godzinie 6, no ale tam są i zeloty, i kanony. To nie takie proste. Być może teraz właśnie leci specjalnie, specjalnie na godzinę 6 Serral. Raz, że chce trochę podleczyć mutaliski, więc przez chwilę przestał nimi walczyć, a dwa, może tu jest faktycznie nie za dużo defensywy Protossa. No i szybko pękają kanony. Tu spokojnie może jeszcze Serral kilka salw oddać. On wie, że przede wszystkim Archon nie może go dotknąć. Oj, dotknął dwa razy. Aż tam jeden, dwa ataki Archona może jeszcze nie są aż tak tragiczne. O, gorzej ze Stormem. Pięknie go rozgrywa. Cały czas ataki, cały czas przeszkadza. Lata i kombinuje. Znowu na godzinę 6 można przypuścić atak. To ciekawe rozwalenie Oracle też miało miejsce jednego Feniksa. No fajnie mikruje Serral. Na godzinie 6 już nie wiem, co tam się wydarzyło. Może jakiś storm, może coś innego odpędziło mutaliski. Serral dodaje Ultra Cover na Adrenala. Nie zapomina o tych wszystkich ważnych ulepszeniach. Potężne uderzenia. 20 probek zostało zniszczonych w tych akcjach Fina. Chyba plan zdaje się działać. Do tego Serral zmienia technologię na ultraliski. No nie ma jeszcze dużo immortali, ale tutaj widzę jednego. Tak, będzie dużo dzików. Cały czas męczy Serral Niemca. Do pomocy też koruptory. Jest w końcu odwet Showtime'a po raz pierwszy. Koruptory mają teraz właśnie się szarpać z Feniksami, absorbować ich obrażenia. A mutaliski atakują Nexus. Jak tak dalej pójdzie, to zaraz ShoWTimE będzie na... Oła. <laughs> Na dwóch bazach, bo ten Nexus ledwo, ledwo stoi. Ten właśnie został zniszczony. No całkiem zabawnie. To jest bardzo niefajne dla Showtime'a, jeżeli on nabuduje dużo Feniksów, no niby fajnie, bo rozwali koruptory mutaliski, ale teraz z kolei Feniksy nic nie zrobią ultraliskom. ShoWTimE musi je w końcu pokazać. Nie rozumiem, czemu Serral się nie broni, tylko leci na kontrę. To jest bardzo ciekawe. A okej, może jednak zaczyna się bronić, tylko coś tam mu się źle kliknęło, może przepisało do grupy kontrolnej, niekoniecznie tak jak to sobie wymarzył, ale no nic, hacza stracona.
I teraz pytanie, ile jest Immortali? Ja widzę tylko jednego. To niedużo. To zdecydowanie za mała wartość. Kolejne dziki w drodze, ale Serral już teraz nawet chce zawalczyć. No zjada zeloty tą kompozycją. No i zjada przeciwnika. Perfekcyjne zachowanie mutaliskami, ultraliskami. ShoWTimE przetarł czoło. No i zobaczył, że to już jest koniec. To już jest Serral, który awansował do kolejnej rundy, do finału dolnej drabinki. Bardzo fajne zagranie i jak <laughs> widzicie, w kontroli Serrala nie było za bardzo błędów jakichś istotnych. Także zajechał go mutalami, a obronił się ultraliskami. Bardzo ładna gra. 2-0 zwycięstwo. To już drugi raz na tym turnieju Serral pokonał ShoWTime'a 2-0. No i pozostało trzech graczy. Clem, Serral i niespodziewanie Zaun. Clem z Zaunem grają w finale górnej drabinki, to będzie za chwilę, potem finał dolnej drabinki, no i wielki finał.
Hey, Serral.
Hey, hey.
Do you make a habit of crushing dreams?
No, I think the crushing dreams part was already done. This was just a regular day at the office, nothing special.
So when ShoWTimE said that it's a little embarrassing that you lost to Zoun, did you take that personally?
No. I think you forced into a bad spot.
So now you're mad at me. That's what I'm hearing. But I want to go back to that game one, because you went for a big Ling Bane bust. That's not something that we see all that often. Why that build?
Well, I was kind of expecting that it was kind of like an adept build or something. That's kind of what I was thinking. So it would have been good there as well. But it's good against the Stalker opening as well if I get him off guard. Obviously, if he's completely at home and completely ready for it, then it's not that great. But I just went for it. It was kind of, the decision was kind of made during the game. Or during the game, I didn't do it pre-game, so it was a bit free flow build.
Gotcha. And in general, we've been seeing you mess around with a bunch of different ideas in this matchup. We saw you tried to go Mutas twice against Zoun. That got scouted, didn't really happen. Finally, we saw you play Mutas in this game. What's your read on how a PvZ should flow right now?
I'm not sure. I just try to play a little bit of everything to keep them guessing and just to not do the same thing every game, because I feel like pros players kind of, they're so used to the lurker timings and that stuff already because everyone does it that I don't like to do it every game, but every time when I lose, I'm kind of a little bit sad I didn't go lurkers at the same time, but just try to do a little bit of everything.
Gotcha. And finally, it's going to be Zoun and Clem up in that upper bracket before you play someone. This is a two-parter. A, who do you think wins? And B, who do you want to run into in that lower bracket finals?
Well, I think Clem's gonna probably win. It's a close match. I think Zoun's really good at PvT, so it's hard to say, but I would say Clem's still the favorite there. I do think, well, I personally would actually like to play against both of them, but so I hope my wish comes true, but I wouldn't mind playing Zoun in the lower bracket just to get my revenge there and Clem in the finals, but if it goes the other way around, it's also fine to me.
All right, so you're playing in the final regardless, is what you're telling me right now, right?
Yeah, sure.
<laughs> All right, Serral, good luck. We'll get to let you take a break and see you soon.
No dobra, GG. Spoko, poszło. <clears throat> W zasadzie faktycznie Serral taki miażdżyciel marzeń.